Jak się spodoba, zostaw suba i łapę w górę.
To jest jakaś pomyłka.
Ta jasne. Prowadzenie tego kanału to pomyłka.
Ej! Nazywam się Joseph Joestar i jestem biznesmenem.
Ty się nazywasz Jojo. Masz ksywę Jojo. I jesteś Jojo. Twój następny tekst brzmi: dlaczego?
Dlaczego?
Bo masz małego. Ola.
Zawód unik.
Co ty myślisz? Że po co robimy te głosy? Żeby Japończycy dubbingowali Polaków, to Polacy mają dubbingować Japończyków.
Uspokój się, ośle.
Co się uspokój, co się uspokój.
To model do memów.
3 tygodnie ślęczę nad tym modelem, on mu mówi, że to nie Jojo. Do roboty.